Jeżeli jestem pacjentem, który ma bardzo nieregularny tryb życia, podróżuję bardzo często, bardzo często latam samolotem do jednego miejsca, do drugiego i może się zdarzyć, że nie będę miał leków, że zapomnę wykupić. Może jem raz tu, raz tam. Czasem zdarzy mi się, że nic nie zjem, a czasami zdarzy mi się, że zjem dopiero po 3 dniach, a badać ten wskaźnik to nie za bardzo będę wiedział gdzie i kiedy, ale też uprawiam sporty ekstremalne, jak boks, jak skakanie ze spadochronu, wszystkie takie sporty, które mogą predysponować do większego ryzyka krwawienia, to jestem bardziej tym, który by skorzystał z protezy biologicznej, ponieważ mając protezę biologiczną, okej, muszę się liczyć z tym, że kiedyś będę miał reoperację, czy miała reoperację, ale moje życie nie za bardzo się zmieni. Z drugiej strony, jeśli jestem kobietą w wieku rozrodczym i planuję mieć potomstwo, to dla mnie zastawka biologiczna byłaby dobrym wyborem, ponieważ mogę spokojnie wtedy bez żadnego kłopotu, bez żadnych dodatkowych leków prowadzić czy być w ciąży. Nie będzie to stanowiło zagrożenia dla płodu, a okres porodu i połogu przebiegnie lepiej, na pewno bezpieczniej niż w przypadku zastawki mechanicznej.